Hejka, witam was w pierwszym odcinku Let's Play Pokemon Naranja. No i zaczynajmy. Powiem wam tylko krótko o tej grze. Gra polega na tym, że to nie jest taka, że musimy chodzić w jedno miejsce i w ogóle, tylko musimy się dowiadywać, jak musimy chodzić gdziekolwiek. To są wyspy, po których musimy chodzić wszędzie. Oczywiście mamy do wyboru dwie klasy, klasy, dwie postacie. Asha i Misty. Ja wybieram Asha i nazywam się Ożus, jak zawsze. Mm. I powiem tylko tyle, że gra jest dosyć fajna, przyjemnie się w to gra, naprawdę polecam. Link do downloadu znajdziecie w opisie. Okej, no i zaczynamy grę. No i bo ja mam trochę zangielszczoną tą grę, tylko troszeczkę, więc na przykład zamknę sobie drzwi, poczekajcie. Okej, już jestem. I okej, już jestem. E, żebym powiedział, widziałem to samo dwa razy, ale ludzie, to, gra trochę ma bugów, jak najwyraźniej widać. E, no patrzcie, jeden bugów to jest taki. O, taki Pidgeotto. I Pikachu nas przyszedł. Chłopak na szczęście. E, I mamy tu Gary'ego, z którym mamy zawalczyć. Oczywiście tu jeszcze nie możemy iść nawet, bo to jest zablokowane. E, ponieważ żeby po prostu nie iść dalej, wiecie, tak mniej więcej uchronić, nie wiem, e, grę albo graczy przed e, fabułą normalną z gry, na przykład jak Pokonaj Brocka i tak dalej. No ale mamy, gdzie mamy Asha, Pikachu, jak to Pikachu. A my tam zmniejszymy jego defensywę. Aha, Eevee jest... Aha, spoko, Eevee jest. A ten nie wiadomo po co mi... E, ten. O. Tail Whip, fajnie. No i oczywiście Gary mówi coś do nas. What the fuck. E, nieważne. I to jest oczywiście dom Gary'ego, a to jest dom Orzusa. To jest taki standardowy, o, mister Mime, widzicie, to jest wszystko na podstawie anime. Tu mamy późniejsze tikety na kolejne wyspy. Albo nie wiem, nie, dalej nie byłem. Ale chyba do Ligi Pokemon. Mm, o, weźmy sobie chyba od niej mapę, bo się chyba da dostać od niej mapę. Anyway, okej. Nieważne. To dobrze powiedziała anyway, dobrze to ujęła. Okej, to jest laboratorium profesora Oaka. Dostaliśmy Pokédex i mamy ruszać yy, do profesor Arwin, do profesor Ivy na Pomarańczowych Wyspach. Yy, bardzo ładnie przekierowane jak Ash Greje. Chociaż nieprawda, że... O, widzicie, Private Zone. Yy, że to jest kontynuacja, to jest tylko... To jest, to jest zupełnie inna gra, innych twórców. Okej, i tu mamy się udać teraz tu, tam, tam do... Yy, chcę tylko z nią pogadać, czy coś dostanę, nieważne. Yy, do nie, tutaj mamy się udać i dostać... Okej, i tu dostaję, dajemy, dajemy tu ticket chyba, z tego co pamiętam.
Okej, idziemy tu. I tu idziemy po prostu do góry. I jesteśmy już mniej więcej na Orange Island. Idziemy tutaj i Celebi za nami zamknął drogę. No i co oczywiście każda gra Pokemon, chodźmy do centrum Pokemon. Jak to zawsze. Lepiej iść i mieć z głowy. Yy, I oczywiście inaczej. Idziemy teraz mniej więcej tu. Yy, oczywiście ja tutaj idę tylko po to, żeby wyekspić się trochę. Bo gdzie to są jakieś inne Pokemony. Jak widać, są w ogóle jakieś dziwaczne poki w ogóle. O, Teddiursa jak ładnie. Jak go sobie złapiemy. Są jakby takie shiny poki, <coughs> sorki, to tak można przynajmniej nazwać w moim przypadku. Są tak, według mnie to są takie shiny poki, ale to nie mogę wam zapewnić tego na naprawdę, bo to nie jestem pewien. Bo w anime było tak, że one były jakieś takie inne w, w tym tery-, na tym terytorium, nie wiem jak to nazwać. Były jakieś dziwne, innych kolorów niż zwyczajne. To jest troszeczkę dziwaczne, ale no... O! Czato z której to było z czwartej generacji, tak. Dobry Pokemon, polecam. Taki dosyć... Yy, nie, nie, dość dobry Pokemon. Taki typowy dobry. Oh my god. To, to, to możecie sobie tak fajnie podekspić tam właśnie na takich Pokemonach jak Hoppip, waszego Pikachu. Oh my god. Nie wiem, ja nie, nie wiem jak może tak dużo, dużo razy używa, uderzać Moonlightem czy tam Recoverem. Oczywiście to jest chamski atak, ponieważ wiecie, do, do, dobry atak. Okej, podekspmy trochę Teddiursę. On coś trzyma. Zobaczymy co. Yy, nie, nie, nie. Cost take. Nieważne. No taki Teddy, no dosyć dobry ten Teddiursa. Sobie pójdziemy później. Czas. What the fuck. Nieważne. Yy, teraz expi oczywiście, trzeba było expić trochę. Tylko się wolno expi tego Teddiursa najwyraźniej. What the fuck. Chodźmy wyleczyć <laughs> Teddy, Teddiursę. Przepraszam bardzo, zaraz wracam. Okej, jestem. Z powrotem. Eee, Czekajcie, mu-, musimy iść do kolejnego miasta, ale przed tym jeszcze muszę trochę podekspić Pokemony, bo jednak warto. What the fuck, poczekajcie. Okej, jestem z powrotem. Nie wiem, co ona tam moja siostra robi, ale jest okropna. Mm. Okej, dobra. Postaram się tutaj coś nagrać. W miarę możliwości. Ja mam jakiegoś hopipa, ale to tam to mnie nie obchodzi, to nie obchodzi. Starajmy się być siódmy poziom. No, udało się nam już prawie siódmy poziom. W ogóle troszeczkę tutaj <clears throat> sama grafika bardzo fajnie wygląda, tylko że yy, mniej więcej sam, nie wiem, sam Teddiursa jest bardzo zbugowany. O, lik dostaliśmy, super. Teraz trochę Pikachu się podexpi. <clears throat> Trzeba trochę na zmianę jeszcze expić. Okej, tu mamy w drodze do tego, mamy tu trenerkę, która posiada chyba Vilepluma. Nie, no Vilepluma to posiada. Ciężkie do pokonania Poka. On, on nas tak będzie takimi chamskimi atakami bił. Lepiej nawet, nawet go nie bić, bo nie ma co, a najlepiej to w ogóle zdjąć mu defensywę. Tak jak ja mu teraz robię. No i zacznę, i zacznę go growlem atakować, wtedy, wtedy Ursa go wykończy. Oczywiście nie, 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 nie zapewniam, że to nie będę failował, bo to, to wszystko się zdarza. Ja wiem, on już dużo absorba, a ja będę czas mu zdejmował y, defensywę, widzicie? No dużo mu nie zabieram, ponieważ wiecie, to jest typ y, trawiasty, a ja jestem typ elektryczny. Jeszcze go spalarizowa-, spala, spal, spala, nieważne, dałem mu para. Teddiursa powinien go wykończyć. No, on wyciągnie go już, widzicie, ściągnął go Teddiursa już. Teddiursa ósmy poziom. Zdejmę mu trochę obronę, trochę zdejmę mu. Taką lekko trochę mu zdejmę tą obronę. Wezmę go z lika. A teraz ze Scratcha, może mi się uda. No i widzicie, Teddiursa, poziom ósmy rozwala Bellosoma. Bo ja może nie tak łatwo pokonać Bellosoma, chociaż tak mi się wydawało, bo było troszeczkę trudne za pierwszym razem. Albo zawsze stawiałem na Pikachu, który, że tak powiem, nic nie potrafił, a Teddiursa tym bardziej. <clears throat> Jakbyście mieli Czetota i miałby Pek, to może byście y, szybko ich zdjęli, bo to są Pokemon trawiaste. Kiedyś o tym nie wiedziałem, więc grałem na, wiecie, tak dla, e, nic nie wiedziałem, jak grać. E, Okej. Okej, to mamy, wow, pomocy, o Brock. E, czyli, <laughs> o, już kurde, love, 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 love. Nieważne. No i oczywiście, <clears throat> o, Brock mówi, mamy do nich iść teraz.
Yy, oni są tutaj, oczywiście mamy się zatrzymać, bo yy, tu jest yy, gniew Pluma, tak było też w anime. Tu się udajemy i, yy, i chyba tu mieliśmy, o, i teraz <clears throat> mamy się udać się chyba do Pokehealing, czyli do centrum Pokemon. A tak, mamy się udać do Poke Centrum. <clears throat> W anime chyba było inaczej, ale tu się chodźmy jeszcze po berry. <clears throat> Przepraszam. Mamy Oran Berry, fajnie. I udajemy się teraz szybko w, w, do Poke Center. Potrzebują naszej cholernej pomocy, więc... Widzicie, zamiast nas uleczyć, to ona poszła z nami, żeby im pomóc. No i teraz udajemy się do... Nie, dostajemy G S Balla, z tego co się opamiętam. No, chyba coś tam dostajemy. I teraz możemy... O, dostaliśmy właśnie G S Ball i teraz możemy podróżować do innych tam miast, nie wiem, nieważne. Ważne, że musimy po prostu tam iść. I tu mamy Broka oczywiście, tutaj będzie... Do nas nie mówi, ale on sobie będzie stał. A my mamy iść do... Yy, mówię, teraz mamy iść do kolejnego miasta. Mogę walczyć? Mogę, mogę. Never mind. Idealnie podeszłeś pode mnie. Nie, źle. Critical hit i go załatwiłem. Dostałem Thunder Wave, jak smacznie. What? Nieważne, ale dam na Teddiursę. Gdzie dosta-, wygrałem tą walkę, więc idę się szybko uleczyć. Dzisiaj przejdziemy się tak parę trochę misji, przejdziemy sobie w tej grze. <clears throat> Bo ta gra jest, nie jest taka trudna, jak się wydaje z początku. Jest naprawdę prosta. Mm, ale oczywiście z, z każdym liderem sali, bo kto oglądał Before Treston, który nagrywał Pokemon Naranja, chyba Enderix, mówił, że gra jest skończona na fazie beta w pewnym momencie gry, kiedy pokonujemy pierwszego lidera. Nie, gra jest cały czas aktualna Yy, bo on nie szukał dość dobrze. Dlatego nie wiedział, gdzie trzeba teraz szukać. Niestety ja wiem, gdzie szukać. Nie każdy wie, oczywiście, bo nie każdy przeszedł tak jak daleko jak ja. Chyba byłem, byłem drugi w Polsce, tak daleko przeszedł. Bo się chwaliłem nawet, nawet robiłem kiedyś solucję, że z forum odeszło. I jeżeli, jeżeli ktoś chce taką prywatną solucję, proszę pisać. Ja daję prywatne solucje oczywiście do każdej gry. O, Pikachu uczy się Quick Attack, oczywiście, że za Growl. No i jedenasty poziom, jak miło. Się bardzo cieszę. No oczywiście to on nic nie chce z nami walczyć, oczywiście, po co. Okej, i tu musimy... O, to mamy Misty, udajemy się do Poké Center. No i tak, teraz naszą misją będzie przejść przez ten, tą trawę tutaj, yy, po to, żeby dostać się do Poketrenera. Okej, i tu się zaczyna właśnie problem, przynajmniej mój, że nie wiem, co trzeba tu zrobić i yy, mówi mi, że musimy się cofnąć do profesora, do profesora Ivy. O Jezus, się bałem. O której mało co wiem. Zazwyczaj ja tutaj, nie wiem, co oni tam robią za oknem, coś tam niszczą. Nie wnikam w, te, w to. Mm. Oczywiście tu nic nie ma, chyba tam jest trener, ale nie pamiętam już. Udajemy się do profesor Ivy, tak jak on mówi. I, i tu zawsze miałem w dzieciństwie dużo problemów, raz mi się udało nawet za pierwszym razem to przejść. Pogadajmy jeszcze z nią. Okej, ona nic do nas nie ma. O, coś mówi o, czym, coś mówi o Laprasie. A więc ruszmy do Laprasa. Bo oczywiście on nam daje właśnie tego Laprasa, tylko minus jest taki, że nie wiadomo, jak w ogóle go zdobyć i ja to mam wszystkie Pokemony uleczone. Raz nawet było, że nie, mo mogę, nie, nie można było przejść, bo nie miałeś, powiedzmy, Pokemonów uleczonych. Okej, no i teraz pogadaliśmy z nim. Jesteśmy właśnie w Poké Center. Oczywiście to możemy wypuścić nasze Pokemony, żeby też odpoczęły. To jest yy, nie wiadomo czyjś Valimer, tentakuły. Yy, tu oczywiście jest nasz kochany Lapras i on mówi, że jesteśmy od profesora Oaka i chce z nami zawalczyć, więc proszę bardzo. To jest szybko tu się expi, jak na grę. Pierwszy nasz Pokemon wodny to Lapras, bardzo silny Pokemon oczywiście. I Marill po tackę przyszedł.
Ma efektyw, ma, mam na niego dobry Maliar. Pikachu to jest dosyć słaby, bo ma tylko poziom jedenasty. No się go podekspić poza odcinkiem. No okej. <clears throat> Okay. Pokażę wam, co tu jeszcze jest. Tu jest jeszcze Kirlia, Machop, Slowpoke i takie tam Pokemony. Tu oczywiście jest Diker. Nie wiem, co to jest, ale to chyba... Aha, to jest ten hodowanie Pokemonów. I oczywiście możemy właśnie tu wziąć Laprasa i go mieć ze sobą. No okej, wzięliśmy sobie Laprasa ze sobą i Lapras jest na poziomie piątym. Y, on nic nie zna oprócz Water Guna, więc to też jest żaden żadna sztuka. Ale najlepszym podekspieniem Laprasa wam już pokazuję, jakie jest. Tu możemy expić chyba godzinę i mamy dosyć duży level Laprasa, więc zaraz pokażę wam najlepszy sposób trenowania Laprasa y, jak najszybszym <clears throat> poziomie. <clears throat> Okay, idziemy tutaj. No i tu możemy... No i tak możemy właśnie expić Laprasa dość szybko, widzicie. No i to możecie expić tak do dwudziestego poziomu mniej więcej i iść gdzieś, powiedzmy, do jakiejś tam liderki. Oczywiście w tym momencie chyba skończymy, ale to nie jestem pewien. Po, pójdziemy, no chyba tutaj skończymy zaraz, tylko pokażę wam, wbijam dziesiąty poziom, żeby, chcę pokazać, nie wiem, jak to był poziom, ale na jakimś poziomie uczyłem się surf, dlatego chciałem wam pokazać właśnie, jak, na którym to się poziomie uczyło. Pamiętaj, nie, nie mówcie, że robię zgapę i w ogóle to już EnderX nagrywał i to chyba Marcin, ale i oni, <clears throat> oni się zacięli na pewnym momencie gry, więc ja chcę im pokazać właśnie, jak to się przejść. Ale nie miejcie do tego żalu po prostu, że robię to dla nich i dla was oczywiście, żeby oni wiedzieli też, jak to przejść, bo wiadomo, że robię odcinki po kolei, bo tak to zrobił odcinek, powiedzmy, taki, taki, gdzie co trzeba zrobić, ale oczywiście robię też let's playa z tego, żeby mieć też przyjemność grania. E, oczywiście jak się też zatnę, to oczywiście sobie przypomnę, bo a tam kiedy ja tam mam na Game Boyu i wiem dokładnie, co tam trzeba zrobić, bo ta gra została niedawno chyba w oficjalnej wersji wydana, ale nie jestem pewien. Ale wiem, że chyba nie da się zrobić pewnego momentu, y, już później, jak się robi, się już idzie na, na ligę, y, nie na ligę, no na coś, na, to, na coś w tym stylu, na tą ligę, to się, o, na dziesiąty się dostaje surfa, y, to nie można dalej przejść. Okej, w tym w następnym odcinku pójdziemy sobie do, y, nie wiem, jak to nazwać, y, do, na, na liderkę, ale teraz się żegnam, zapiszę, zapiszę grę. No i widzimy się w kolejnym odcinku Let's Play Pokemon Naranja. Trzymajcie się, cześć.